W miniony weekend Jelenia Góra była szklaną stolicą Dolnego Śląska. Na Placu Ratuszowym odbywał się bowiem Festiwal Sztuki i Szkła "Szkło nie zna granic". Festiwal to dwudniowa impreza oparta na regionalnych tradycjach sztuki szklarskiej. Plac Ratuszowy zamienił się w wielką galerię. Zwiedzający mieli szansę poznać tajniki wyrobu szkła i ceramiki oraz obejrzeć plenerowe wystawy artystów plastyków tworzących w Karkonoszach.
Poza tym program estradowy prezentujący artystów z Jeleniej Góry i okolic. Oczywiście też są artyści estradowi z Żelaznego Brodu i z okolic. Poza tym bardzo dużo wystawców, rzemieślników, prezentacji rzemiosł szklarskich i nie tylko, ceramika, biżuteria.
Gośćmi imprezy byli artyści, rzemieślnicy i producenci szkła nie tylko z Polski, ale także z Czech, którzy przeprowadzili pokazy wypalania i obróbki szkła. Każdy z mieszkańców mógł na własne oczy zobaczyć, jak pracuje się nad szkłem i wydmuchuje kruche ozdoby.
Czesi specjalizują się generalnie w palnikach i w szkle hutniczym i tutaj robią przepiękne pokazy. Można zobaczyć na żywo, jak się wykonuje drobne, misterne przedmioty właśnie nad palnikami. Można zobaczyć hutników przy pracy przy piecu. I oprócz tego też takie pokazy techniki ogólnie szklarskie, czyli witraż, malowanie na szkle, grawerowanie szkła, wszystkie możliwe różne techniki, które w szkle występują.
Podczas imprezy nie zabrakło także atrakcji dla najmłodszych. Dzieci mogły spróbować swoich sił między innymi w malowaniu drewnianych jeleni.
Co mogą, a co robią? Robią wszystko. <laughs> Teoretycznie malowanie jeleni, ceramika, e, pracę na szkle, no i malarstwo szalugowe. Mają farby e, i później techniki to tak, malowanie paluszkami, łapkami, pieczątki, malowanie pędzlem, techniki wszelkie, malowanie ubraniem. <laughs> Jak dzieci, prawda? <laughs> Dostały brudzące farby i wykorzystują je na maksa.
Współorganizatorami festiwalu było Jeleniogórskie Centrum Kultury, Muzeum Karkonoskie oraz Biuro Wystaw Artystycznych w Jeleniej Górze.